A, już wiem, czemu dostęp do kanalizacji.
Piniaty.
O!
O, ta woda, piękne, piękne.
Tom, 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 tom.
To miałaś nowe ciuszki na sobie, co?
No miałam.
A, jeszcze jest dla pewności. O, widzisz, tu beczka jest.
To też są beczki oczywiście.
O, bateria! Bateria i można ją postawić na Raw Cooper.
O, też mam. 3 na 4.
O, tutaj kolejne beczki.
Musimy baterii szukać.
A wiesz, jakie tutaj odkrycie zostało dokonane przez Ulę?
No.
Że jak masz za dużo beczek, to strasznie FPS-y zaczynają spadać.
Tak?
Tak.
O, to nawet nie wiedziałam.
<laughs> OMG, ja tu nic nie widzę, ale tam widzę beczki. No bo gramy sobie teraz na takim jednym serwerku.
Mhm.
To właśnie Ula ma taki bardzo, bardzo duży magazyn, tam też było dużo beczek. No i jak tam się wchodziło, to RIP FPS-y.
Aha.
Ale no, wczoraj właśnie troszeczkę beczek usunęliśmy i się poprawiło.
O, widzisz. No nie spodziewałam się.
No i to wiesz, to nie to co ramki w jakiejś mega dużej ilości, to po prostu te beczki.
Mhm.
Także taki protip dla wszystkich. <laughs> Że beczunie robią niezłą beczunię.
Ała, ała. Ja się dostałam właśnie do beczuń przez ogień, że tak powiem, to bolało. W ogóle byłeś tu...
Ogień. Dobra, mam dwie baterie jak coś.
Ała. Ja też.
O, czyli wszystkie baterie mamy, jakie można zdobyć.
Mhm.
Super. Ja tutaj robię przejście.
Tylko wiesz co, tutaj... Tu koledzy są, jak chcesz odwiedzić.
Mhm. Koledzy?
No. Robił rytuał przy świecach i krwi menstruacyjnej.
Myślałem, że koledzy na toalecie.
Autentycznie. Nie, nie, to jakaś grubsza sprawa tutaj chyba jest, wiesz?
Grubsza to nie.
No może przyjść zobaczyć.
Dobra, dobra. No idę, idę, tutaj nic i tak nie widzę. Tutaj dużo tych beczek.
No ja jeszcze tutaj patrzę pod trapdorami.
O nie, i tu mam nad ogniem skakać? Nie, dobra, tutaj mi się uda.
No i a ja skakałam, nóżki oparzyłam.
O, dobra, o, udało się. <laughs>
A ja oberwało mi to 4 razy.
A, kurde. Dobra, jestem. <laughs> O, co się tu dzieje?
Chodź, chodź. O, patrz, widzisz? Chodź tu do nich. Patrz, ten sobie ewidentnie zagląda tam, a tutaj jest krew, a tutaj moje świece do rytuału.
Aha. A ten ma siekierę, a ten sobie tam patrzy, jest krew. O nie!
No, <laughs> mówię ci, że tu straszne rzeczy się dzieją.
<laughs> Ja tu rebus już zrobiłem ładny.
<laughs>
Ten to nie wiadomo co tutaj robi, ale dobra, dobra, okej, okej.
A chodź, bo mnie tu nie było. Nie wiem, czy ty tu byłeś.
Nie, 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 ja od strony ognia przyszedłem.
Oj, tu...
Aha.
No, ja od drugiej strony nie ognia, ale tutaj no.
Dobra, o, tutaj można baterię stawiać.
Tu będziemy stawiać? Dobra.
Mhm.
Okej.
Dobra, idealnie.
I co nas znowu do kanału przyszliśmy?
Gdzieś przejście gdzieś się otwiera. Tylko gdzie? Kojarzysz to miejsce? Bo ja nie grzyba.
Ja podejrzewam, że to jest... Aha, tu jesteśmy. Czekaj, tylko beczki zobaczę, bo tu mnie nie było. Tu i tu będzie ogień.
Mhm.
Zaraz z tej strony, z tego co mi się wydaje.
Dobra. A pokminili.
Czekaj, nie. To nie ta strona. Ale tak, idź w tą.
O! A nie, to są nasze baterie.
Stąd przyszliśmy.
Tu?
Może tutaj? Tylko to jest tak ciemno.
Nie.
Już nie, tam nie było aż tak ciemno.
Nie, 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 to nie tu.
Uuu.
A teraz pójdę zobaczyć, czy to nie u kolegów menstruacyjnych. Nie, oni dalej sobie grzebią.
Lewika od baterii też nie. A co za palce grzebalce z nich, no?
Tak, myśmy przyszli odtąd.
A co to za park?
No a co, słuchaj, czemu oni mają się tutaj zająć w tych kanałach, że ja się ciebie zapytam?
Co to za parkour? Ja nie wiem.
Okej, tu byliśmy. A jak ja od tej strony to...
O, to był shulker w ogóle. Już mam 5 tych.
Wiesz co, ja chyba znalazłam to miejsce, ale ono chyba nie jest jeszcze otwarte.
Dobrze.
W ogóle, wiesz co, ja mam problem.
Mhm.
Utknęłam.
Ale jak to?
No to tak troszkę. No wejść mogłam, ale wyjść to chyba już nie bardzo. Nie, dobra, wyszłam. Udało mi się.
Okej, dobra.
Już żyję.
O, to jest kolejny shulker, dobra. To jednego shulkera nam brakuje.
O, jestem już w tym miejscu. Tak?
Mhm. Bo ty masz jeden, tak?
Czekaj, to są jeszcze... Nie, ja mam szardy. Nie mam szalkerów.
Znaczy no, ile masz tych shardów?
Jeden.
No to jednego brakuje.
Mówisz, że w tych beczkach by były?
Nie, nie, nie. Za każdym razem są w shulkerze za tym. Za banerem.
Aha.
Dobra, tutaj się jakaś pochodnia świeci, ale to tutaj byłem wcześniej. Tutaj, tutaj! Za tobą.
No tutaj, ja tędy przechodziłam i tam utknęłam dwa razy, a ty sobie o, cheater jeden przelaz drugą stroną.
A. <laughs> O, będziemy ciągnąć liny.
Oj, o nie.
<laughs>
O nie, nie, nie. Tylko pytanie, jak ja mam się tam...
O, nawet winda. O, czekaj, bo ja tu chyba coś widziałem.
Tylko twoja winda działa, czy ja nie umiem windy? Ale twoja tylko działa, moja nie działa, wiesz?
Tak?
Mhm. O, bo z tamtej strony nie ma windy.
Okej.
Ło, muszę sobie coś takiego u siebie w kopalni zrobić.
Widziałem baner, nie? No, to jest bardzo przydatne. Idę tam do twojej zobaczyć.
Wii.
Co tutaj się działo? Aha, to był scam, dobra. <laughs> Rozumiem.
Tak, mówię, moje nie działa. Wiesz co, tutaj jest pełno diamentów u ciebie, to znaczy w mojej windzie.
Mhm. <laughs> Dlatego nie działa.
Ale to już...
Nic nie było?
Pytanie, jak tam się dostać właśnie.
Zaraz rozkminimy.
No tu wpadnę, tu nie wlezę.
Aha, to jest bariera, dobra.
No, <laughs> żeby nie spaść, nie? A właśnie, a ja sobie tam zajrzę, bo chcę zobaczyć.
No, nie spadniemy. Dobrze, no to...
Jezu, patrz jaki fake.
O nie!
No, a ja przez to skakałam.
<laughs> Ja też.
<laughs>
Najgorzej. Dobra, coś tutaj trzeba rozkminić. Jeszcze nie wiem dokładnie co.
Tam jest przycisk na dole, czekaj, wrócę.
Co to jest w ogóle? Aha, Squid Game Music.
Plum, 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 plum.
A, okej. Nie patrzyłem wcześniej tutaj.
Dobra. Patrz, tu jest przycisk.
Gdzie?
Tu, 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 tu.
A, widzisz. Dawaj. Aha. Czyli na schodkach nam się odblokowało przejście. Super, czyli byliśmy tutaj tylko po przycisk. Ale fajnie.
Tak, a tam dalej jest też zablokowane, no. I teraz my z tych kanałów musimy jeszcze sami wyleść, tak?
Tak. Tak.
Chodź tędy, chodź tędy, bo ja się tu bloczyłam, to teraz ty chodź tędy.
<laughs> Ja znam drogę. Ale dobra, pójdziemy.
A ja już tędy też wylazłam, dobra.
W lewo, w lewo.
Czekaj, stąd w lewo, tak.
I do tej wody. Uuu, a, żartowałem.
Ale właśnie tej wody wcześniej nie było, wiesz o tym?
O, tutaj. O, okej. Tutaj.
No więc dlatego mnie zastanowiła ta woda.
Ta woda. Dobra. <laughs> Się kręcimy.
No strasznie dużo tego chodzenia tutaj jest, ale świetnie to jest, wiesz, zrobione, rozkminione, nie?
Mhm. Tak, tak, ale chociaż no, wydłużona mapka, nie? Ktoś, kurczę, siedzi nad mapą, robi nie wiadomo ile czasu i pyk w 5 minut albo 10.
Mhm. Aha, tu się otworzyło, dobra. To czekaj, co teraz będzie most?
Mhm. A, zobaczymy.
O, dzień dobry.
O.
Pablo Escobar.
Pablo Escokrat! O, masz może cukru na handel?
<laughs>
On traduje się przez te szardy.
Tak?
Aha, widzisz, widzisz, bo on nam kilof da za te szardy.
To proszę ci dam.
Dziękuję.
Exit.
Jak będziemy mieli wszystkie szardy, to da nam Stone Pickaxe z Efficiency 10. A jak mu dam Glowberries, to dostanę złoty pickaxe.
Tak, i tutaj masz ścianę do rozbicia. A tam jest ten, patrz.
Co one naśladują? Co one tutaj chcą patrzeć?
A tutaj jest exit, więc tam nam się otworzy pewnie. O tu.
Czekaj, co mogę tym kopać? Block of Diamond mogę tym kopać.
To my nie mamy pokopać diamondów tam na moście teraz?
Chyba tak, chyba tak. Czekaj, zobaczę, co będzie mógł kopać. Ten kamienny będzie mógł wykopać Raw Iron. Dokładnie rzecz biorąc.
Mhm.
Tutaj coś im trzeba będzie wsadzić, tylko co? To jeszcze nie wiem. Zobaczymy.
Znaczy, czy tu nic nie ma?
Może diaksy. Dobra, czy gdzieś jest, kurczę, ten jeden banner jeszcze? Bruce banner, where are you?
A wiesz, nie wiadomo, czy my byliśmy już przy tym banerze, nie?
Możliwe, możliwe, że on będzie przy tych diaksach, tylko czy tam. Tak, wracamy tam, wracamy tam. Mam złoty ten pickaxe, żeby to wykopać. Dobra, to idę do ciebie.
Oho.
No, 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 no. Idę, idę, idę. Dobrze, dobrze, dobrze ogarnąłem. Jest fajnie, jest fajnie.
Jak ty zawsze tak szybko biegasz?
Tutaj. Nie wiem, jakoś tak. Mam farta.
O.
<laughs>
Nie no, ja trafić trafię, tak? Tylko że ty szybciej biegasz ode mnie.
To w takich tunelach jak sprintujesz i spację tak klikasz, to dostajesz takiego troszeczkę boosta.
Aha.
Tylko w takich tunelach. Tak żeby głową rąbać potem. <laughs>
<laughs> Miło.
Tak, miło, ale gra się troszeczkę zabezpiecza przed takim zagraniem i o wiele szybciej ucieka wtedy.
Ej.
O, to nie jest to.
Tam możesz dosięgnąć jak już, bo tam są te diamondy, ale no...
Tak, ale to nie ten.
Nie?
Czy ja to mogę kopać bloki diamentów? No dobra, ale jak się przez to przekopać? Co to za blok jest w ogóle? To jest kobel?
To jest glowstone. A nie glowstone?
Glowstone? Okej, nie wiem. Dziwnie na tym teksturpaku to wygląda u mnie.
Nie no.
Tylko tak jakby nie świecił.
Albo jakieś... No, u mnie też nie świeci, wiesz, ale...
Mhm.
To nie może być glowstone, bo ja nie mam tekstur. Chyba nie mam tekstur, <laughs> zaraz zobaczę, czekaj.
No.
Nie, nie mam tekstur, ale ten...
No ale jak to trzeba przekopać? Może to ten cały raw iron, do którego potrzebujemy bannera.
O, może prędzej. Tak, to jest ten z tych.
Tak, to by było to. Czyli potrzebujemy jednego banerka gdzieś, kurczę. Jeden baner i przejdziemy. Trzeba każdą grę poplukać, w której byliśmy.
Jeszcze raz. No. Tutaj nie wzięliśmy, nie? Tu nie było nigdzie banerka.
No nie było, nie było.
Właśnie patrzę, czy tu nie ma w tej fejkowej.
Mhm.
No nie ma.
Kurczę, teraz weź to szukaj. Pewnie gdzieś z kanałów już dwa wyciągnąłem. Jeden po prostu tak w kanałach był, a drugi był w tej sali z bateriami.
Mhm.
Ale kto wie, może gdzieś jeszcze tutaj jest banner.
A ja się właśnie zastanawiam, gdzie byliśmy i ja nie zwróciłam uwagi.
Ewentualnie na jakimś innym gamesie.
A z łazienki?
A wiesz co, tam chyba coś brałem, ale nie wiem, czy na pewno wszystkie.
W łazience jest baner.
Mhm.
A ja pójdę zobaczę do łazienki w takim razie.
Dobra, dobra, dobra.
W sumie mam blisko.
Trzeba wszystko tu przeszukać i kurczę. Będzie z bańki. I wracamy do Pablo.
Baner.
<laughs>
<laughs> Jeszcze patrzę sobie w każdej tej, w każdej kabinie.
Mhm. Siema ziomy, macie coś ukrytego?
A czy ty w łazience przycisk macałeś?
A, wciśnij.
Nie, nic nie robi. On jakby bardziej od światła był, wiesz?
Stone Prime.
Tak, z łazienki wziąłeś za tym białym.
Mhm.
A jeszcze u siebie w łazience popatrzę.
Był też przycisk, ale nie wiem, co on dawał.
Zobaczę przy okazji, czy w toalecie jest też u mnie jakiś przycisk.
Mhm.
A, gościowi w łazience spodnie zdjął. Przez przypadek.
<laughs>
Czekaj, tu przycisku nie ma.
No to nie ma.
Jest tak ciemno, że nic nie widzę w tym.
Idę jeszcze u nas tu popatrzę, wiesz?
Mhm.
Aha, tamtego sharda brałeś, bo ci mówiłam. Tego tu, tak.
Jest ten, który otwierałem, tak.
Mhm.
Nic nie widzę, kurczę, chyba sobie zaraz Fullbrighta odpalę. Tylko na te tunele. <laughs>
No bo u ciebie to musi być ten klimat, tak?
O, moje oczy!
<laughs>
Wszystko się świeci. <laughs>
Taki w tym kabarecie. O Boże, moje oczy, moje oczy. Nie wiedziałem, że tutaj rosną włosy. <laughs> A czekaj, był jakiś... O, a tam brałeś z chmurki?
Z chmurki? A nie wiem nawet.
Mhm, czekaj, idę. Mam!
Masz? To czekaj, już wyłączam Fullbrighta. Już, już, już. Dobra, dobra, to się wycięło. No, masz, masz?
Mam!
<laughs>
Mam, znalazłam.
Dobra, to ja się tepnę. Oj, nie z kapslokiem.
A ja już idę do Escobara.
Nie, a gdzie było? Gdzie był ten banner?
Pod chmurką. Tam na tamtej dużej sali. Jak wchodzisz, zaraz po lewej masz baner po lewej stronie na chmurce.
A widzisz. Gdzie?
No wchodzisz i po lewej chmurka.
A tutaj, dobra, no, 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 to faktycznie tutaj nie patrzę.
I znalazłam.
Elegancko, elegancko. W sumie nadganiam tempo.
Chodź, chodź.
<laughs>
Chodź, co będziesz biegał, jeszcze schudniemy i co z nas będzie?
Co to będzie?
Czekaj, a ja muszę sobie zobaczyć. Faktycznie sprzedaję. I jeszcze ciastki będą, patrz.
Mhm. Tak, bo to musimy na ciastka wymienić, a później ciastka na kill off.
To ty ciastka w kieszeni kitrasz i mi nie powiedziałeś? Ja już głodna jest.
No właśnie nie mam ciastek. Ja cały czas czekałem, żeby tutaj deala dobrze wykonać.
No dobra. Dealuj.
Jedno ciastko. Drugie, trzecie. Dobra, robimy to. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Wiedziałem, że to się do czegoś przyda. <laughs> I teraz 8 ciasteczek i mamy to. Dobra, to teraz możemy już tam iść.
Wracamy tam.
Tak, tak, teraz, teraz.
<laughs> No, znowu przez kanały, matko.
<laughs> Whee!
Jakiś uraz dowodem będę mieć.
<laughs> O, nieźle, nieźle.
A czekaj, no tak to przez łazienkę.
Mhm. Cały czas tu jest.
To w sumie czekaj, ile? No, a ciasteczka w sumie można powiedzieć, że już były, to jeszcze dwie gierki zostały.
Tak, tak. <laughs> Zmieścić tutaj czasami.
A, to już wiem, czemu każą nam tyle biegać.
<laughs> Dobra. Czekam tutaj.
Biegnę, biegnę.
Mhm. My idziemy, idziemy. Up. Dobra. Halo, próba, próba.
No. Poszło.
Dobrze. Dobra, bo on się zaraz zepsuje.
Tak, i to jest blok z rudy tego, żelaza.
Mhm. Już dziwnie tak wygląda na tym moim teksturpaku.
Nie, ono tak naturalnie wygląda.
O, i się zepsuł kilof. Dobra, i teraz pora na diaksy.
Ale
Aha, nawet ich nie dostaję. Scam!
A żelazo dostawaliśmy.
A, mamy przejście.
Ja idę pomacam. Oho!
A co to? Uuu. Prot 1 na TNT, no ładnie.
Zbieraj, zbieraj. I my mamy to położyć na tych, nie? Płaczących obsydianach.
Tak. O, obsidian. Dobra, ten obsydian był pewnie gdzieś na początku.
Nie, obsydian jest koło Escobara.
A, okej, faktycznie, dobra. To nie tak daleko. Oho, oho, oho. <laughs>
Zimno mi, no. Mówiłem ci, że mi wiecznie zimno teraz.
A ja okno mam otwarte.
Nie wiem jak i po co. Ja bym już całkiem zamarzła. Tak, ja poszłam źle chyba, nie?
Właśnie tak się zastanawiałem, gdzie ten Pablo był.
Nie, źle, tutaj musimy. Escobar jest tutaj przy pomarańczowych schodach.
Pablo. No okej, dobra. Będziemy wysadzali. Dobra, teraz będzie ucieczka. Nikt nas nie usłyszy. Ci to się dopiero obudzą.
<laughs> A ciekawe, słuchaj, czy będzie taka ucieczka, że wiesz, że my na wodzie i taka wyspa w oddali.
A. Jak w Prison Breaku, nie?
O, też.
To była dobra ucieczka. O, to wiesz co?
Tak, i trafiliśmy do innego.
Proszę.
A czemu ja?
<laughs> No, bo ja wszystko robię i no.
A jakby mnie szlag trafił. Dobra, dzięki. Bo to jest twoje nagranie.
O! Wyjście!
Okej. A czego tu nas aż wzięło?
No nie wiem.
On się tak czasami dziwnie przerzuca. Moglibyśmy zostać w tych miejscach.
Mhm.
Okej, zobaczę.
A to została.
Aha, to zostało po prostu.
Myślałem, że wysadzi się czy coś. Ale dobra, musimy przejść.
Aha, tutaj.
Exit! Woo! Ciemność widzę!
Tu schody? Schody, dobra. To jest dopiero ciemno, no.
Jakie schody?
Tak przy kancie chodź.
Ja tu nic nie widzę, zupełnie nic. Czekaj. Oj, coś zrąbałem. O, panda!
Ja, panda, jaka słodka panda, jo.
<laughs>
Szyby kijem. <laughs>
Co, musimy pandę zabić?
Ja właśnie tak patrzę. A tu patrz, to jest jakby łódeczka dla nas, nie?
No wiecie co? Łódeczka. Aha, to ona wiosło zjadła.
A to on...
I musimy zabić pandę, żeby wiosło odzyskać.
No to...
Jej!
Gdzie to... Nie, leży tu. Mam.
O! Co to było? Ta panda robiła teleporty.
Ale mam wiosło.
Dobra, super. O, to są schody jakieś. Aha, bo tutaj wchodziłaś tymi schodami.
I co to jest?
Okej, dobra.
Blok muchomora. Tak, tędy przyszliśmy. O.
Dobra. O.
Widzisz? I jesteśmy.
Uuu, you escaped the Squid Game! Jest, udało nam się!
Super! Nie, świetna mapka, naprawdę.
<laughs> Pablo dał radę. Jest dobrze, jest dobrze.
No Pablo naprawdę mnie ujął.
Serio nas tutaj wróciliście? A, dobrze, dobrze.
Ta łazienka. A i znowu boli.
<laughs>
Weź mnie wyjmij.
No, mapka fajna, mapka fajna. O, TNT wybuchło wreszcie. Dobra, uciekliśmy w porę.
I patrz, nie musieliśmy chociaż my wysadzać tę mapę.
<laughs> No. Tak średnio ta wybuchła.
Ile tu mechanizmów wszystkiego. Łomatko, łopanie.
Rozumiem, że to już nam przedstawili wszystko. Spoko, spoko. <laughs> A nawet ostatnio dostałem komendę to już dobrą, jaką wpisywać.
Tak? O, widzisz.
Tylko zobaczę, czy ona zadziała.
O.
Dobra, uwaga, będzie próba. Oj, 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 spadam.
No.
Game mode, creative, dobra. I wpiszemy, uwaga, uwaga, komendę od widza.
A! A!
Wow.
Włączyłeś mi przygodowy.
Przepraszam, to bo wylądowałem na podłodze i tak się wydarzyło.
Okej.
<laughs> Dobra.
I ja spadłam całkowicie.
Dobra, i faktycznie tutaj dawałem tak, i teraz 10. Oho, nie pasuje.
No.
O, znowu.
Dzięki. To ja sobie może już zostanę tam na...
Czyli gdzie... Ale ja stoję w miejscu, o to chodzi.
Okej. Bo ja nawet
To gdzieś aktywuję na zbliżenie.
nie jestem w stanie nawet wylecieć ci na górę, słuchaj, żeby zobaczyć.
O, no i tak zawsze chciałem. F3 plus F4 to tutaj masz takie szybsze wybieranie. No patrz i wyłącza, no. No co za...
Weź chwilę, nie tego, bo ja nawet wylecieć do góry nie mogę, wiesz? Chyba że zaraz się tepnę, ci będzie prościej.
Dobra, wyleciałem na górę. I okej.
Dobra, już jestem na górze też. O, udało mi się.
No nie!
Ale przynajmniej na chmurce zostałam.
On tu zabezpiecza może, żeby tego nie wysadzić. Za późno.
A
<laughs>
może bardziej, żeby nie cheatować, słuchaj.
Wybuchy!
Ło.
A no tak, bo to było, że no cheating, no cheating.
Ale pierwszy raz widzę takie zabezpieczenie, powiem ci.
Uuu. Ja widziałem też takie, że w ogóle się nic nie dało. Jakoś komendy w ogóle były zablokowane.
Kosmosu. No, no, dobra.
Dobra, to mi się udało. Myk. No i nie tak. O, teraz będzie wsadzać.
<laughs>
Wsadzam salę, nie wiem jaką, ale wsadzam. <laughs>
To była ta duża, słuchaj, chyba. Z przesuwaniem bloku mi się wydaje, tak.
O, dobra. Tak, to była ta.
To były chmurki.
Dobra, lecę póki mogę, lecę póki mogę.
I on tu piachu miał w tym wszystkim. I kanały. Nie wiem, kanały mi się najgorzej zawsze, wiesz co, przychodzi w każdej grze.
Oho, nasz pokój będę wysadzał.
A tutaj jakbyś postawił właśnie przy kanałach, to tam są mechanizmy z redstone'a, to może samo by zatrybiło.
Mówisz? <laughs>
A ty mówisz, że nasz pokój? A nasz pokój dziadzie gdzie?
No w sumie to zaraz zobaczysz.
Aha, już właśnie widzę. <laughs> Au!
O.
A to tak się dało?
Witam, przywitam cię, cześć.
O, hejo. <laughs> Nie spodziewałam się, że jeszcze na koniec nas zabije.
Wysadzamy też tutaj.
Dawaj, zobaczymy, gdzie to było. Właśnie, gdzie nasze pieniądze?
Właśnie dać pieniądze. O nie, wysadzam nasze pieniądze. Szybko. Szybko. <laughs> No nie, przerąbałem naszą wypłatę.
<laughs>
Come on. <laughs>
A, to to było. Gościu z tortem spadł i dalej trzyma ten tort.
Jakie to są tabliczki. Herobrine is here. O nie.
Gdzie ty latasz znowu?
On jest tam.
Ja tu gościa z tortem pilnuję.
Dobra, o, to się samo wysadzi.
Aha, tam jesteś, okej.
No to Herobrine sam się wysadzi. Sam się zrektuje. O!
Wow.
A dźwigi przetrwały.
Ładnie poszło.
No niemożliwe, kurczę, to się nazywa konstrukcja. Może dlatego, że są za barierą.
No to żaden Janusz nie robił, słuchaj, panie.
<laughs> Janusz Majster odpada.
Mm.
No. Taki dźwig to ja sobie zamawiam na chatę. O, trochę się uszkodził, dobra.
O, uszkodził się.
<laughs>
A właśnie z góry, wiesz co, nie widziałam, co to jest. Teraz widać, że to są kolce. O tu.
Tak. Żeby jak się spadnie, to się nabija i cześć.
O. No tam kolców nie potrzebowali, tam wystarczyła wysokość.
Tak. <laughs> Dobra, schody wysadzam. Coś jeszcze takiego zostało, bo kanalizację już też wywaliłem.
Nie, chyba już wszystko załatwiłeś.
Tutaj coś pod bedrockiem się chowa. O! Bo
Czemu mnie tepło?
jakiś mechanizm zadziałał, który następną do exitu.
<laughs>
No cóż, trzeba wysadzić. Dawaj! Dawaj!
Poszło. I teraz zginiemy znowu. Ale teraz nie zginęliśmy. Ale jesteśmy wolni.
O, dobra. Czyli zepsułem mechanizm, który nas trzymał. Bardzo dobrze. Nic nas tutaj nie będzie trzymało.
Pięknie. A to było od Escobara, słuchaj.
No. Co jest pod bedrockiem?
Ale ten pomysł z tym Escobarem, ujęli mnie nim.
Tak, on był dobry. A, to jest bedrock, który nic nie ma w sobie, no.
No co tam jest?
No właśnie w tym bedrocku nic nie ma.
A nie, o tu, tu, tu. W tym takim niebieskim dużym.
Cie.
A nie, to jest tylko ściana.
Ten tutaj przetrwał. Dawaj głowę miałem zabrać.
<laughs> A temu od ciastka?
O. Ten ciastka gdzieś tam jest, na bedrocku on sobie siedział.
Tak, tak. Myślałam, że jemu głowę. A, ty temu strażnikowi chciałeś zabrać głowę, dobra.
Siedzi. <laughs> Dobra, myślę, że tutaj ładnie powysadzaliśmy. Widzowie są na pewno zadowoleni, zostawią łapeczkę w górę.
Pięknie.
To jest bardzo dobre.
Mhm.
Słuchajcie, wbijajcie do Madzi, tam prowadzimy aktualnie serię z Grounded. Taki fajny survival, jest ciekawie, są pająki, Purpos na nas krzyczy i jest śmiesznie przez to.
Mhm. Tak, Purpos nas wychowuje, powiedzmy.
Tak.
Został naszym ojcem.
No i troszkę mu nie idzie. <laughs>
<laughs> Wiesz, to początki rodzicielstwa, no to wiesz.
A, tepam się. No. O, tepnąłem się do ciebie i ciebie nie ma tutaj.
No.
No to...
No tu jestem. Czy mnie nie widzisz?
O, nie widzę cię. No to, no.
Ja jestem za tobą.
No to dobra.
Teraz za tobą.
To załóżmy, że tak jest. Coś się zbarzyło, trudno. To wam dziękujemy bardzo za oglądanie. Tak jak już mówiłem, zapraszam do Madzi, zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, zostawcie jakiś komentarz koniecznie. O, widzę cię. Aha, bo na spekcie, dobra.
Bo zmieniłam tryb. Tak.
O, to ja mam główkę pasującą kolorystycznie do świąt, elegancko.
Mhm. <laughs> Fajne święta by były.
<laughs> Święta w Squid Game, zapraszamy.
<laughs>
<laughs> Kończymy. Na razie i cześć. Żółwiczek, yo.
Pa, pa!
Woo!